No to zobaczmy. Mamy zadanie z trapezem, czyli w trapezie prostokątnym przekątna BD ma długość 14, jest na rysunku i dzieli trapez na dwa trójkąty prostokątne. Obwód trójkąta BCD, czyli BCD tego tutaj, jest równy 42. I mamy obliczyć obwód całego trapezu. Jeżeli podano nam, że obwód całego tego zielonego trójkąta jest równy 42, no to na przykład co możemy zrobić? Możemy na przykład powiedzieć, dobra, to może niech tu będzie x, a tu, skoro całość to 42, no to jak tu już jest 14, to 42 odjąć 14 jest to 28, czyli oznacza, że ten cały bok to ma 28 odjąć x. No i teraz jakbym dodał te wszystkie boki naokoło, to w sumie wychodzi 42. No to czy na razie jest to jasne? A jeśli to jest jasne, to oznacza, że no zaraz, przecież to jest trójkąt prostokątny. No to zawsze działa Pitagoras. Zatem zróbmy sobie twierdzenie Pitagorasa w tym zielonym trójkącie. A po co nam Pitagoras? No policzymy boki, już będziemy znali konkretnie, co to tam są za boki. Czyli jedziemy. 14 kwadrat plus x kwadrat równa się 28 minus x kwadrat. No i teraz po prostu jedziemy z kalkulatorem, czyli 14 kwadrat 196. No a tutaj stosujemy wzór skróconego mnożenia, czyli 28 kwadrat to jest 784 minus, potem jest 2ab, czyli 56x i plus x kwadrat. Po lewej i po prawej x kwadrat, w sumie on się fajnie skróci. No to 56x na lewo, a te 196 na prawo, więc jak sobie odejmiemy to na kalkulatorze, wyjdzie nam 588. No i w sumie jak podzielimy, wyjdzie nam 10,5. Oznacza to, że x jest to 10,5, czyli no na naszym rysunku zaznaczmy, że ten bok to jest 10,5, no a ten to jest 28 odjąć 10,5, czyli patrzę w kalkulator, to jest 17,5. No i my chcemy policzyć obwód całego trapezu, a żebyśmy mieli obwód całego trapezu, no to czego nam brakuje? No brakuje nam chociażby tego boku AB jeszcze i tego boku AD. No i teraz pytanie, jak to zrobić? No skądś to trzeba wziąć? Pytanie skąd?
No gdybyśmy na przykład może podzielili sobie taką przerywaną pomarańczową kreską. No i co my tutaj możemy zrobić? No w sumie utworzy nam się tutaj trójkąt prostokątny na górze i w sumie na dole mamy jakiś prostokąt. No ale dobra, co my możemy tutaj z tego wyłuskać? W sumie możemy policzyć długość tej przerywanej pomarańczowej kreski. Ale jak to zrobić? No właśnie, zwróć uwagę, że mamy trójkąt, ten zakreskowany pomarańczowy i w sumie znamy jego wszystkie boki. No bo przecież wiemy, że 10,5, 17,5, 14, więc możemy policzyć jego pole. Pytanie, po co nam pole trójkąta? No zaraz, policzmy na razie pole. Pole to się liczy 1 druga tam podstawa razy wysokość, czyli jedziemy 14 razy 10,5. Jak sobie wezmę kalkulator, 7 razy 10,5, wychodzi mi tam jakieś pole 73,5. Pytanie, po co mi pole? Pole jest mi na przykład potrzebne do tego, że ja sobie teraz policzę długość tej przerywanej kreski. Dokładnie, traktując to jako wysokość. Już robiliśmy kiedyś takie zadanie, więc właśnie teraz to zapiszę, że ok, no to 1 druga razy cała moja podstawa, czyli 17,5, razy właśnie ta wysokość, nie? Nie wiem, oznaczmy ją literką H, no to wpiszę H, to jest moje 73,5, bo przecież tyle wynosi pole. No to biorę teraz kalkulator, ile to jest 73,5, podzielić na 17,5 i jeszcze wszystko razy 2, więc wychodzi mi, że jest to jakieś 8,4. A jeśli jest to 8,4, czyli tu na dole jest 8,4, no a tu jest 14, tu jest 8,4, no to machniemy jeszcze raz twierdzenie Pitagorasa i policzymy sobie długość tego odcinka, nie wiem, nazwę go na przykład literką Y i ułożymy teraz Pitagoras na ten czarny przerywany, czyli y kwadrat, 8,4 kwadrat to jest 14 kwadrat, czyli y, biorę kalkulator, 14 kwadrat odjąć 8,4 kwadrat, wychodzi nam 11,2. Zatem obwód całego trapezu naokoło to po prostu dodaję wszystkie boki naokoło, czyli to coś, to co teraz mi wyszło, 11,2. Dodać ten na dole 8,4, dodać cały tamten 17,5 i dodać ten tutaj 10,5. Sprawdzam, ile to jest. 11,2, 8,4, 17,5 razy 10,5 wychodzi odpowiedź 47,6. Zatem to jest odpowiedź kończąca to zadanie i mamy pewne 4 punkty.
Potrzebujesz elitarnych korepetycji? Chcesz zostać lekarzem lub inżynierem? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.